Siemanko widzowie, w końcu biorę się za mechanikę w Justinie. Były filmiki pożegnalne, były filmiki, na którym prezentowałem samochodzik, a teraz już pora na czystą mechanikę. Na pierwszy ogień idzie wymiana uszczelki pokrywy zaworów. Tą uszczeleczkę w ogóle dostałem od Niemca jeszcze, czyli razem z samochodem dostałem te części. I widać, że niestety, ale uszczelka obecna sparciała i leje się olej. I to nawet dużo tego oleju się leje. Zobaczcie, tam wszystko jest zalane olejem, muszę to później jakoś wyczyścić. I ten olej leje się na takie rozgrzane metalowe elementy. No i czuć w całym samochodzie, czuć spalony olej. Tak więc trzeba to niezwłocznie naprawić. Zapraszam na film. Kolektor dolotowy zdjęty, wystarczy klucz dziesiątka i śrubokręt gwiazdkowy. Teraz mam elegancki dostęp do tej pokrywy zaworów. Jeszcze sobie zdejmę tą odmę i będę mógł odkręcać już pokrywę zaworów. Tu są 4 śruby na klucz dziesiątkę.
Pokrywa zaworów zdjęta. Teraz fajnie widać zawory. Zobaczcie, że tu są 3 zawory na cylinder. Tu są 2 zawory dolotowe. Jeden zawór wydechowy, czyli w sumie to jest trzycylindrowy silnik, który ma 9 zaworów. Tak, jest tu troszkę nagaru. Gdzieniegdzie. I też na pokrywie zaworów ten nagar widać. Dlatego przy wymianie oleju użyję sobie płukaneczki, żeby to wszystko wypłukać. I zobaczcie, jest jeszcze taka jedna rzecz. Tu są śruby i na każdej śrubie jest taka uszczelka. Te uszczelki mam tu oczywiście w zestawie. Dlatego zacznę sobie od wymiany uszczelek na tych śrubach, a potem przejdę już do tej głównej uszczelki.
Założyłem pokrywę zaworów. Wcześniej posmarowałem sobie trochę uszczelkę olejem, tak samo jak się smaruje filtry oleju przed założeniem, żeby właśnie się to zassało się ta uszczelka i żeby nie było żadnego wycieku. No i cóż, no teraz muszę założyć kolektor dolotowy i w zasadzie koniec roboty.
To już wszystko w tym filmie. Pokrywa zaworów założona, uszczelka wymieniona, luksus, robota. W zasadzie wystarczy Wam tylko klucz gwiazdkowy i nasadkowa dziesiątka i zrobicie tutaj wszystko. Tak więc stopień trudności wymiany tej uszczelki pokrywy zaworów oceniam na ultra łatwy. W kolejnym filmie zobaczycie, jak wymieniam olej oraz filtry, no i robię płukankę w tym silniku. A więc zapraszam do kolejnych filmów i dzięki za oglądanie tego filmu. Narka.